Cześć, nazywam się Marek Bajfus, mechanik z Red Bull Bora Hansgrohe. Zapraszam do oglądania TurDeTur.
Witamy Was serdecznie, studio TurDeTur w Road Bike Cafe w elektrowni Powiśle. Moim gościem jest Damian Pazikowski. Witam, Damian.
Cześć.
Damian, zacznę od gratulacji. Zacznę od gratulacji Agnieszka Skalniak-Sójka z dwoma medalami na Mistrzostwach Polski. Wiem, że się wzruszyłeś.
Tak, dosłownie popłakałem się. Wróciłem z treningu, patrzę wiadomość na WhatsAppie od kolegi, gratulacje za Agnieszkę. Myślę, pewnie jakieś podium. Potem patrzę, pierwsze miejsce to było gęsia skórka i łzy radości. Fantastyczne po prostu uczucie, że mam w tym swoją cegiełkę w jej ogromnym sukcesie sportowym, no bo trzeba powiedzieć, że Mistrzostwo Polski na czas to jest naprawdę przepotężny sukces Agnieszki.
No i świetna jazda także ze startu wspólnego, także Agnieszka Skalniak-Sójka jest w formie. Damian też jest w formie, zrobił ostatnio trzysta kilometrów, pobił rekord trasy na Race Around Poland na tym dystansie. Ale my nie będziemy rozmawiać o tym. My będziemy dzisiaj e, rozmawiać o organizmach zawodniczek i zawodników w momencie tego maksymalnego wysiłku. To znaczy wtedy, kiedy jak my mówimy, oni są wyżyłowani, kiedy jak często opowiadamy o tym podczas relacji, że oni są bardzo wrażliwi na wszelkiego rodzaju wirusy, na wszelkiego rodzaju infekcje, kiedy oni często, ludzie z zewnątrz się śmieją albo nie potrafią tego zrozumieć, kiedy oni na przykład przychodzą w maseczkach, to było szczególnie widoczne w takich ekipach jak, jak Ineos na przykład, czy Sky wcześniej, czy, czy, czy Visma Lease a Bike, kiedy przed tymi najważniejszymi imprezami albo w trakcie tych imprez oni żyli w takiej bańce. Oni po prostu starali się ograniczyć do minimum kontakty z zewnętrznym otoczeniem. Z czego to wynika?
Wynika to głównie z tego, że wirusy nie rosną na drzewach i nie spadają z nieba, jak to się bardzo często mówi. Ja mam przekonanie, że jak wyjdziemy z mokrą głową na dwór, to możemy się przeziębić. I to jest jeden z większych mitów. Oczywiście może spaść nam odporność poprzez narażenie na przykład na niekorzystne warunki atmosferyczne, ale zarażamy się od ludzi, a więc zawodnik bądź sportowiec tuż przed najważniejszym eventem w swoim życiu, na który pracował rok, powinien mieć raczej hermetyczne środowisko dookoła, otaczać się podobnymi ludźmi, unikać tłumów, unikać zgromadzeń. Myślę, że większość zawodników, jak ma już tydzień do wyścigu i na przykład jeszcze jest w domu, raczej nie chodzi na zakupy do sklepu, do centrum handlowych, unika kontaktu z osobami, które potencjalnie mogą być źródłem infekcji. Wszystko to, co dzisiaj opowiemy na temat tego, jak poprawić tę odporność, to są fakty niezmiernie ważne i warto je uwzględnić, ale wbrew pozorom kluczowe będzie tu ograniczenie kontaktu. Oczywiście na to wielokrotnie nie mamy wpływu, no bo jednak peleton liczy ponad stu kolarzy, szczególnie na Wielkim Turze. Zatem kontakt jest duży, zwykle są osoby zdrowe, no ale nie wiadomo, czy ktoś teraz nie przychodzi jakiejś ukrytej infekcji, która może zarazić.
Stąd często na wyścigach jest tak, że Wycofuje się jeden, a potem nagle drugi, trzeci, czwarty z tej samej drużyny, a potem z innych drużyn, no bo to gdzieś tam zaczyna sobie w tym peletonie krążyć.
Tak, dokładnie. A często jak już się o tym dowiadują sami zawodnicy, to jest już po fakcie, bo infekcja rozwija się dużo wcześniej i już wtedy można się narazić po prostu na to, żeby się zarazić, a jak już się jedna zarazi, to już jest trochę efekt domina. Zresztą widzieliśmy to w kowidzie, bo COVID to był taki idealny przykład infekcji, która roznosi się poprzez kontakt i wystarczyła jedna osoba w jakimś zgromadzeniu i nagle przechodziło już na wiele osób. Stąd jest to temat bardzo ważny i nie zapominajmy o tym, że głównie zarażamy się od ludzi, od kontaktu. To też jest taki przykład moich znajomych, bo ja jeszcze dzieci nie mam, ale jak pojawiają się dzieci w domu, już te dzieci szkolne, co już idą do przedszkoli, to nagle sportowiec, który uważał siebie za okaz zdrowia, który nigdy nie choruje, nagle łapie co dwa tygodnie, co trzy tygodnie chorobę, dziwiąc się, co się dzieje, dlaczego przecież ja się tak dobrze prowadziłem. Niestety na pewne rzeczy nie mamy wpływu, dzieci przynoszą choroby ze szkoły do domu i w ten sposób się zarażamy.
Ja mam, jak wiesz, dwie córki, więc coś o tym wiem. Coś o tym wiem, przeżywaliśmy przedszkole, przeżywaliśmy szkołę. Ale co my możemy zrobić? Co w takim razie można zrobić, żeby tą swoją odporność poprawić, żeby ją podnieść?
Tak, właśnie, teraz skupimy się na aspektach, na które mamy wpływ, bo oczywiście możemy się, że tak powiem, alienować od ludzi, tylko to jest bardzo z kwestii psychologii słabe zachowanie. Oczywiście jak mamy tydzień do startu, możemy sobie na takie rzeczy pozwolić, ale no przecież nie będziemy cały rok unikać ludzi, no bo to jest chore. Dlatego można tą odporność poprawić. Jakby są, jest kilka filarów budowania odporności. Pierwszym filarem, najważniejszym w sumie, jest sen. Żywienie jest na drugim miejscu, ale o tym ci nie powiem, bo się przygotowałem oczywiście. Uważam, że raczej na Twoim kanale w kwestiach snu y, ciężko byłoby znaleźć specjalistę, stąd i dietetyk może o tym powiedzieć. Sen jest bardzo ważny. Powinniśmy spać średnio od siedmiu do dziewięciu godzin ciągłego snu. Przy jak najmniejszej liczbie wybudzeń i tutaj taka uwaga, czterdzieści procent populacji jest w stanie spać od siedmiu do dziewięciu godzin, bo realnie śpimy za mało. Sen też powinien być odpowiedni jakościowo. Mamy teraz monitory snu, zegarki, często możemy zobaczyć jakość snu, ilość wybudzeń, czy sen jest głęboki, czy mniej głęboki. Nie są to dokładnie idealne dane, ale dają jakiś podgląd. W każdym razie kilka protipów dla Was, jak ten sen poprawić. Po pierwsze, na około dwie godziny unikać e, światła z telefonu. Można włączyć filtr światła niebieskiego. W telewizorze już teraz też są dostępne, jeżeli na przykład oglądamy coś przed snem. To też nie jest do końca dobra praktyka, ale lepiej z tym filtrem niż bez. Warto pamiętać o tym, żeby dobrze wywietrzyć pomieszczenie przed snem. Ja to zawsze robię. osiemnaście dziewiętnaście stopni Celsjusza w miejscu, w którym będziemy spali, to jest temperatura optymalna i będzie poprawiać jakość snu.
Kolejny aspekt, kawa. Jednak wszelkie substancje pobudzające powinniśmy odstawić sześć osiem godzin przed snem, bo będą znacząco pogarszały jakość snu i w ogóle utrudniały zasypianie. Dlatego to jest kolejna rzecz. Kolejna, jeszcze jedna, to aktywność fizyczna. I teraz tak, ja wiem, że wiele osób trenuje wieczorami, bo nie ma po prostu czasu gdzie indziej i po prostu musieliby rzucić sport. Ale musimy pamiętać o tym, że aktywność fizyczna będzie utrudniać i pogarszać jakość snu wykonywana na dwie trzy godziny przed snem, czyli właśnie akurat te takie nasze wieczorne treningi. Często tego nie możemy ograniczyć, ale musimy się pogodzić z tym, że jednak trochę jakość spadnie. I teraz rzecz najważniejsza, to, że nam się wydaje, że dobrze spaliśmy, nie zawsze to wpływa dobrze na regenerację, bo liczy się ta jakość. Wiele osób mówi, że on to pije kawę wieczorem i tak śpi jak dziecko. Okej, ale jakość snu może być słaba. Warto o tym pamiętać, że jednak te elementy będą wpływały i to nie jest tak, że na kogoś coś wpływa, a na kogoś coś nie wpływa. To jest kilka kluczowych parametrów co do samego snu. Sen po pierwsze będzie skracał trochę dobę, zatem jakby będziemy mniej narażeni też na kontakt, im dłużej śpimy. Warto też pamiętać, żeby pomieszczenie, w którym śpimy, było w absolutnej ciszy i dobrze zasłonięte od światła, bo jednak jeżeli jest jakiś choćby trochę prześwitu światła, pogarsza to jakość. Drugi filar to odżywianie. I tutaj nie odkryję po części Ameryki, ale warto zwrócić uwagę na kilka faktów. Dieta zbilansowana, czyli uwzględniająca wszystkie składniki odżywcze, e, trzech do pięciu porcji warzyw i owoców dziennie, sześćdziesiąt różnych składników w skali tygodnia pozwoli nam to na tyle zróżnicować dietę, abyśmy uzupełniali wszystkie witaminy, minerały, bo jednak trzeba pamiętać o tym, że odpowiednie uzupełnienie witamin i minerałów jest kluczowe w tym, aby organizm był w dobrym stanie, wszystko było uzupełnione i wszystko byłoby na właściwym poziomie. Zatem to są takie rzeczy główne, typowo żywieniowe. Jeżeli chodzi o witaminy, to A, D, E, K, magnez, cynk, żelazo, o te składniki warto zadbać, uzupełnić. Ja do tego mam program dietetyczny, a tutaj bym sugerował różnorodność produktów, żeby jednak tych zielonych, kolorowych warzyw było dużo na talerzu, już pomijając te węglowodany, które w tym sporcie są kluczowe. Przyprawy. I to jest też ważna sprawa, bo mają dużo przeciwutleniaczy, są mocnymi antyoksydantami, na przykład cynamon, kurkuma, imbir, warto dodawać do potraw. Co za problem dodać do porannej owsianki pół łyżeczki cynamonu? To raczej nikomu nie stanowi problemu, a dodatkowo wzmocni naszą odporność. Produkty fermentujące, czyli kefiry, kiszonki, tego typu produkty też warto uwzględniać, bo będą budować zdrowe jelita. Zdrowe jelita to wyższa odporność.
w kontekście bezpośrednio żywienia. Ale dochodzą jeszcze inne aspekty, które już troszkę poruszyliśmy. Zawodnik, kolarz, sportowiec, który jest tuż przed wyścigiem docelowym, zwykle cieniuje swoją sylwetkę bardzo mocno, obniża poziom tkanki tłuszczowej. Jest też trochę zmęczony po cyklu przygotowawczym, ale już jednak wzrasta ten pik wypoczęcia. Tylko to zawsze się skaluje odpowiednio, bo to zawodnik nie może być za bardzo wypoczęty przed tym docelowym startem, bo pamiętaj, że częściowo zawodnicy w tym turze mają różne poziomy formy, dlatego to nie jest tak zawsze, że on po prostu czuje się fantastycznie przed, tylko często już jest lekko obciążony. Też są takie metody treningowe. Więc w tym momencie ta odporność będzie niższa. Każdy spadek tkanki tłuszczowej poniżej dwunastu procent, a wiemy, że zawodowcy mają i po sześć siedem, szczególnie na te górskie etapy, górale, którzy chcą walczyć na etapach. Dlatego taki spadek będzie znacznie obniżał odporność. Z kolei idziemy w drugim kierunku. Osoby już nie bezpośrednio związane ze sportem, ale też ze sportem, no bo z nadwagą też można uprawiać sport i to bardzo dobrze być wydolnym, ale nadwaga też będzie niekorzystnie wpływać, będzie potęgować stany zapalne w organizmie, a stany zapalne mogą być zredukowane poprzez na przykład aktywność fizyczną, poprzez w pewnym stopniu umiarkowaną, poprzez żywienie, poprzez odpowiednią liczbę warzyw i owoców. Jednak nadmierna masa ciała działa prozapalnie, a więc będzie sprzyjać powstawaniu infekcji. Poza tym pamiętajmy, że organizm dąży do homeostazy i każdy stan w jednym i drugim kierunku będzie wpływał negatywnie, bo będzie obciążał organizm. Stąd tutaj umiarkowana poziom tkanki tłuszczowej u mężczyzn to jest około dwanaście do piętnastu procent, u kobiet trochę wyżej, do osiemnastu procent. Jest wartością prawidłową. Oczywiście nie do końca to się pokrywa z założeniami zawodników, ale jest to wartość, w której ta odporność powinna być najwyższa, a więc powinniśmy mieć taką umiarkowaną masę ciała i umiarkowany stopień otłuszczenia organizmu. W tym momencie będzie to jakby najlepszy dla nas stan. Trzecim filarem odporności jest aktywność fizyczna. Aktywność fizyczna też się często mówi, to są takie właśnie mity, które powstają przez lata, że sportowiec to ma wysoką odporność. Guzik prawda, bo sportowiec, który obciąża się bardzo mocno, chociażby ja, chociażby zawodowcy, no bo wiadomo, że jestem poziom niżej pod względem na przykład Poga- kilka <laughs> poziomów pod względem Pogačara, ale to już nawet zawodowcy są poniżej jego poziomu. E, osoby intensywnie trenujące powyżej dwustu minut w tygodniu, a nie ukrywajmy, że ja trenuję często po dwadzieścia, zawodowcy też na pewno bardzo dużo, stąd taka aktywność, szczególnie z tętnem mieszanym, gdzie wchodzi się bardzo wysoko, znacznie obciąża organizm. Zresztą to się nazywa punktami stresu, to co się generuje na treningach. Zatem to wszystko wpływa negatywnie, powoduje stany zapalne w organizmie i będzie działało niekorzystnie i będzie sprzyjać powstawaniu infekcji. Po prostu będziemy na nie bardziej podatni.
Druga sprawa, zbyt mało aktywności też będzie działało bardzo, bardzo negatywnie, bo jednak ten ruch jest wskazany tak, aby organizm był w homeostazie, ale umiarkowany. dwieście minut w skali tygodnia o umiarkowanym tempie, czyli w tak zwanym tlenie, bez znacznego obciążania układu sercowo-naczyniowego, e, będzie sprzyjać poprawie naszej odporności. E, są jeszcze takie dwie rzeczy, o których się często mówi, że mm, miałem ciężki trening, pójdę na saunę, bo to regeneruje. E, albo będę się morsował, bo to poprawia odporność. E, kiedyś taki bardzo znany dietetyk w naszym kraju, dietetyk również zajmujący się trochę sportem, Damian Parol, e, powiedział takie sformułowanie, że morsowanie jest fajne, ale nie poprawia odporności. Jest fajne, naprawdę fajne. Fajnie jest morsować, ale to nie daje odporności żadnej, a wręcz działa negatywnie, bo pamiętajmy, że nasza ekspozycja na bardzo niską temperaturę bądź saunę bardzo wysoką będzie na przykład w przypadku sauny obciążać nas układ oddechowy, no bo problem jest z oddechem, bo po prostu jest bardzo wysoka temperatura i z kolei może zwiększać nasze adaptację do wysokich temperatur, ale to jest trening. Sauna to jest trening, musimy o tym pamiętać. Rolowanie to jest trening, to jest wszystko obciążanie organizmu, więc nie jest tak, że mieliśmy mocny trening, to pójdziemy na saunę, żeby się zregenerować. Nie, tak to nie działa. Dlatego każda taka aktywność, która będzie nie współgrała z naszym naturalnym życiem, też będzie działać negatywnie na ten stan. Przejdźmy trochę do suplementów, bo o nich się dużo mówi. Suplement
Z tą sauną to mi teraz namieszałeś trochę, bo ja też zawsze saunę traktowałem jako takie miejsce, gdzie po prostu się człowiek relaksuje, że to jest takie miejsce, gdzie właściwie myślałem, że ono tak dobroczynnie na ten cały organizm wpływa.
w pewnym, w pewnym stopniu tak, ale w dłuższym okresie czasu tak, ale pamiętajmy, że jednak to jest trening, no bo jednak pracujesz w bardzo trudnych warunkach, też obozy wysokościowe, to w pewnym momencie, w sensie jak mieszkasz na bardzo wysokiej wysokości, to też można nazwać to pewną formą treningu, który podejmujemy.
I na psychikę też w bardzo dużym stopniu.
Dlatego to wszystko będzie działało negatywnie. To nie są duże wartości, ale pamiętajmy, że liczy się synergia wszystkich elementów.
Czyli ja nie wiedziałem, że trenuję po prostu.
Dokładnie, trenujesz, trenujesz i, i to jest bardzo często ciężki trening dla organizmu, jeżeli trwa też trochę dłużej.
<laughs> W saunie też trenuję. Ja się...
Pamiętajmy też, że na saunie się odwadniamy, więc to też jest bardzo niekorzystny stan. Odwodnienie też będzie potęgować ryzyko infekcji, no bo wprowadzamy organizm w stan dla niego nienaturalny, obciążamy go dodatkowo. W kontekście tego, co już po części omawialiśmy, jako że jesteśmy w aktywności fizycznej, to, że wyjdziemy na dwór zimą z mokrą głową bądź nie do końca dobrze ubrani, nie spowoduje to, że się rozchorujemy. Spowoduje to to, że organizm będzie walczył z niską temperaturą w trakcie, a więc będzie jeszcze mocniej obciążony trening. Nie wiem, czy jeździłeś w takich niskich temperaturach, ja w tym sezonie jeździłem i muszę przyznać, że pięć godzin w temperaturze pięć sześć stopni w porównaniu do pięciu godzin na trenażerze jest znacznie się różni, bo jednak te mięśnie bardzo dużo mocniej odpowiadają wysiłkiem, kiedy temperatura jest niska. I to jest dużo większe obciążenie organizmu. Ten trening generuje więcej obciążeń, zatem spada nam ta odporność. Dlatego tutaj też będzie to wpływało negatywnie i trzeba o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o same e, ostatni filar, suplementy, to tutaj e, suplementy nie do końca są wartościowe, bo jeżeli mamy dobrze zbilansowane odżywianie, nie potrzebujemy dodatkowej podaży witamin i minerałów. Na pewno potrzebujemy dodatkowej podaży witaminy D, bo tego z dietą nie dostarczymy, a więc dwa tysiące jednostek dziennie, e, dziennie cały rok przy odpowiednim zbadaniu poziomu witaminy D będzie sprzyjać, że mniej będziemy chorować. Z drugiej strony e, jeszcze omega trzy. Niektórzy jedzą ryby, niektórzy nie jedzą ryb. Trzeba było jeść tak pięć porcji w tygodniu, mało komu się zdarza, ale suplementacja omega trzy będzie sprzyjać temu, żeby ten poziom był wysoki. Sportowcy mają wyższe zapotrzebowanie na kwasy tłuszczowe omega trzy. Będzie to sprzyjać poprawie odporności. Też warto o tym pamiętać, że jeżeli nie jemy wystarczającej liczby ryb w tygodniu, bądź jesteśmy weganami, unikamy takich produktów, to jednak ta suplementacja będzie wskazana, bądź korzystanie ze źródeł roślinnych również, ale tutaj w mniejszym stopniu będzie ten efekt widoczny. Suplementacja jest bezpieczna omega trzy, bo jest to składnik żywności. O czym jeszcze powinniśmy pamiętać? Myślę, że tutaj mógłbym w pewnym stopniu wspomnieć o dwóch składnikach, które są jakby takie dość ciekawe w dzisiejszych czasach. Kolostrum, czyli to mleko matki, też wiele osób używa tego składnika jako takiego remedium na wszystko. Nie do końca tak jest, ja raczej osobiście tego nie polecam. No i probiotyki jeszcze mamy, które poprawiają, które też mogą wpływać, aczkolwiek to też wymaga większej ilości badań, bo mogą probiotyki wpływać korzystnie na odporność, ale tutaj jeszcze jakby nie chcę tego argumentować w stu procentach. Synergia działa najbardziej, ale mimo wszystko musimy pamiętać o tym, że jeżeli jesteśmy pracownikami, na przykład przedstawicielami handlowymi, pracujemy w dużych skupiskach ludzi, na przykład w sklepie, no to w tym momencie mamy dużo wyższe ryzyko infekcji. Nawet przy idealnym stanie odżywiania, idealnym stanie sylwetki, idealnej suplementacji możemy złapać infekcję, bo jednak kontakt z drugą osobą będzie kluczowy. O czym warto pamiętać z takich kilku rzeczy. Na przykład, jeżeli znajdujemy się w jakichś pomieszczeniach, w których korzysta duża liczba osób, na przykład w ubikacjach publicznych, może warto nie chwytać tą klamkę, a nacisnąć łokciem, popchnąć te drzwi, bo mało osób tak robi. Wszyscy łapią za klamkę. A na klamce Jest, ja kiedyś na mikro, nie mikrobiologii, tylko jakichś zajęciach na studiach miałem właśnie, że badaliśmy z klamki, ile tam jest tych bakterii, wirusów, to wychodziły jakieś kosmiczne miliony, miliardy. Dlatego unikanie dotykania takich miejsc, częste mycie rąk, częste mycie nawet twarzy, zakładanie maseczek w momencie, kiedy rzeczywiście jak zawodowcy jesteśmy w tym stanie przedwyścigowym, jest warte uwagi. Te wszystkie rzeczy, jeżeli skumulujemy, to poprawimy odporność, ale musimy pamiętać, że nie zawsze uda nam się ustrzec przed każdą infekcją, jaka się poradzi.
Czyli tak naprawdę pandemia nauczyła nas wielu przydatnych rzeczy, bo to mycie rąk, które było w pandemii na przykład i, i, i maseczki, i nie wstydźcie się, słuchajcie, tych maseczek, to nie jest wstyd założyć maseczkę, jeżeli przygotowywaliście się przez ileś czasu i macie potrzebę odizolowania się, zróbcie to, to nie jest, to nie jest żaden wstyd. Eee, robią to zawodowi sportowcy, ale tak jak Damian powiedział, jak sobie ustawimy te wszystkie filary, tak jak takie greckie kolumny i będziemy mieli piękną świątynię, to to i tak nie spowoduje, zawodowcy też przez choroby wycofują się z wyścigów, no bo po to oni unikają tych infekcji, bo oni dobrze wiedzą, że nawet przy ich, przy ich przygotowaniu, przy dbaniu o wszystko, o sen, o wypoczynek, o dietę i tak dalej, i tak ta infekcja może nas dopaść.
Mhm. Dlatego na przykład jak ja byłem we Włoszech, bo przyjechaliśmy tydzień wcześniej przed Mistrzostwami Europy i pojechaliśmy sobie do Wenecji, no bo będąc w Treviso nie pojechać do Wenecji, która jest tak blisko. Szczerze przyznam, jechaliśmy autobusem, pociągiem, przepraszam, bo e, jednak tam problem był z parkingiem i ja rzeczywiście założyłem maseczkę do tego pociągu. Wyglądałem trochę dziwnie e, i w sumie też się trochę krępowałem, ale uznałem, że potem mogę żałować. Jeżeli się rozchoruję na dwa dni przed najważniejszym startem w moim sezonie, będzie jeszcze gorzej niż to założyć. To jakby nie niweluje tego do zera, no bo jednak e, takie wakacje przed wyścigiem nie są do końca wskazane. No ale też często łączymy przyjemne z pożytecznym, też często nie dajmy się zwariować. Mimo wszystko pewne zasady warto zachować. No i oczywiście dbać o to codzienne odżywianie, bo jednak odpowiednia podaż warzyw i owoców, ustrukturyzowana dieta, zbilansowana będzie wpływać korzystnie.
Czyli róbmy wszystko, żeby tą odporność wzmacniać. Życzę Wam wszystkim, żebyście byli zdrowi przede wszystkim, żeby Was te infekcje wszystkie nie łapały. Dziękujemy Maćkowi za zaproszenie, za dobrą kawę. Wy gdybyście mieli ochotę postawić kawę, to tam jest link, jak wiecie, pod filmem. A my,
Trzeba postawić kawę.
a my obiecujemy kolejne, kolejne odcinki Cyklokliniki. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.